Dzień dobry Państwu. Witam Was po raz kolejny w cyklu wywiadów z ekspertami. I dzisiaj moim i Państwa gościem jest Pani Ania Kowalczyk.
Bardzo mi miło. Dzień dobry.
Witamy Cię serdecznie. I Aniu, zdradź nam, czym tak naprawdę w branży beauty się zajmujesz.
Dzień dobry. E, witam Was bardzo serdecznie. Zajmuję się od dłuższego czasu szkoleniami w branży beauty. Szkolenia prowadzimy razem z Weroniką Gajdką, której tutaj z nami nie ma, bo Weronika po prostu mieszka w Szczecinie i prowadzi swój salon w Szczecinie. Trudno jest nam się spotykać tak, tak często, to, to Beata o tym doskonale wiesz. Nasza jednostka szkoleniowa, czyli Medical Aesthetic, prowadzi szkolenia z zakresu kosmetologii estetycznej oraz prowadzimy szkolenia produktowe, ponieważ zajmujemy się również sprzedażą różnych marek kosmetycznych i z tymi generalnie jesteśmy związani już dłuższy okres czasu.
I dlatego właśnie Ania jest dzisiaj moim gościem, żeby nam właśnie zdradzić tajniki, właśnie jak na rynku odróżnić właśnie to szkolenie, które jest bardzo wartościowe, bo drodzy Państwo, dokładnie wiecie, że tych szkoleń jest bardzo dużo, oferta jest bardzo bogata. I teraz jak tu znaleźć to szkolenie, które będzie nie tyle nam odpowiadało, czyli nie mówimy tutaj tylko o zakresie merytorycznym, ale które również będzie przeprowadzone na bardzo wysokim poziomie. Ale zacznijmy od początku. Aniu, jakie szkolenia były najbardziej popularne w minionym roku?
Mhm. No oczywiście y, świat zwariował, rynek kosmetyczny, kosmetologiczny, rynek medycyny estetycznej zwariował na punkcie stymulatorów tkankowych. I nie ukrywam, że było to najlepiej sprzedające się szkolenie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. To były stymulatory tkankowe, czyli absolutnie kosmetologia, medycyna regeneracyjna. I to szkolenie cieszyło się największą popularnością. No i tego rzeczywiście z tego dziewczyny się najchętniej szkoliły, w, przynajmniej w Medical Aesthetic.
Właśnie, powiedziałaś dziewczyny, do kogo zaadresowana jest Wasza oferta szkoleniowa?
No właśnie, no tutaj generalnie bardzo w Medicalu razem z Weroniką stawiamy i tego bardzo mocno pilnujemy, stawiamy na to, żeby szkolić osoby, które ukończyły albo licencjat, najlepiej magister, magistra, żeby miał tytuł magistra z kosmetologii. Oczywiście szkolimy też lekarzy i szkolimy też pielęgniarki i pielęgniarzy.
I tego bardzo mocno pilnujemy. Z tego też tytułu, Beata, nie ukrywam, mamy ciężką drogę przebicia się w szkoleniach, ponieważ no, nie szkolimy wszystkich i bardzo dużej grupie osób po prostu odmawiamy. I te nasze szkolenia, jak zauważycie, one nie obfitują w ilość ogromną na rynku, natomiast no, no, to wynika też z tego, że no, trzymamy bardzo mocno poziom i do tego, i tego nie będziemy zmieniać, tego po prostu z Weroniką nie chcemy zmieniać.
No dlatego jesteście właśnie tutaj, yy, głównie Ty, bo Weronika tym razem nie mogła dojechać, jesteś moim gościem, żeby właśnie pokazać, yy, drodzy Państwo, na co w tych szkoleniach zwrócić uwagę, tak?
Tak.
Bo nie sztuka się jest przeszkolić, sztuka jest właśnie skorzystać z takiego szkolenia, yy, gdzie ta wiedza merytoryczna będzie bardzo gruntowna. Ja sama osobiście wielokrotnie właśnie byłam uczestnikiem w Waszych szkoleniach, obserwowałam, jak te szkolenia wyglądają, także są bardzo dobrze merytorycznie przeprowadzone.
Tak, to prawda. Mhm.
I bardzo się cieszę i również tutaj Wam kibicuję, pomimo że właśnie tracicie. Bo z punktu widzenia biznesowego można powiedzieć, że jeżeli odmawiacie dużej części klientom, to znaczy, że gdzieś tam biznesowo tracicie.
To prawda. Mhm.
Czy tak to odbieracie?
Tak, tak, to znaczy generalnie patrząc pod, znaczy zastanawia nas to z Weroniką, zawsze nas to zastanawiało, ilość szkoleń, które odbywają inni i rzeczywiście ilość rekomendacji głównie przy niektórych jednostkach bądź też osobach szkolących, no my aż po prostu z zatrważającym takim wzrokiem patrzymy z Weroniką, no że u nas generalnie tak na, no tak niewiele się dzieje w tym medicalu, no bo, no bo generalnie no, patrząc na inne jednostki szkoleniowe, bądź też na osoby szkolące, no ty, ty, tych szkoleń generalnie, przynajmniej tak wizualnie po Facebooku czy po Instagramie jest ogrom. Natomiast u nas są to bardzo konkretne, sprecyzowane daty i, no i, i liczba uczestniczek w, u nas w szkoleniach, no tego też pilnujemy, nie, żeby nie przekraczała czterech osób, tak, w grupie. No i tutaj no, nie ukrywam, że biznesowo też się zastanawiamy, w którym kierunku w ogóle będzie podążała nasza nie tyle branża kosmetyczna, co branża po prostu szkoleniowa, bo też nie wiemy, w jakim kierunku to wszystko będzie zmierzało.
A czy macie już na przykład tutaj swoje wytypowane kierunki, w którym kierunku właśnie ta branża szkoleniowa pójdzie?
Mhm. Wiesz co, tak, tak patrzę, Beata, na to, co się dzieje i nie ukrywam, że tak, rzeczywiście zaobserwowałyśmy szereg szkoleń, które są prowadzone online. I, i, i tutaj może się narażę bardzo mocno, bądź też może się nie narażę osobom, które
Mhm.
robią szkolenia online'owe. My same zaczy-, będziemy zaczynać szkolenia online'owe, ale tylko i wyłącznie z wiedzy teoretycznej. Natomiast nie ukrywam, że z, za-, z dużym zatrwożeniem patrzymy, jak odbywają się szkolenia praktyczne, bo tak naprawdę, Beata, nie jestem w stanie sobie wyobrazić, ponieważ ja też jestem uczestnikiem szkoleń, my też z Weroniką bardzo dużo się szkolimy, my prywatnie, tak? I nie wyobrażam sobie, jak na przykład odbywa się w online'owo szkolenie z na przykład stymulatorów tkankowych, szkolenie praktyczne, online'owo, bądź też szkolenie z mezoterapii igłowej online'owo. I tak sobie zadajemy z Weroniką pytanie, Jezu, jak to można przeszkolić się online'owo z mezoterapii igłowej, no nie mając y, strzykawki i igły w ręku. Albo, y, nie wiem, korzystać y, z wiedzy przedstawiciela handlowego, który przyjeżdża i dostarcza produkty i mówi, że w stymulatorach tkankowych y, trzeba podać w pięciu punktach tak zwanych piękna, no i jesteś przeszkolona. No tutaj no, no nie ukrywam, że być może się narażę, tak jak mówię, ilości niektórym, niektórym osobom szkolącym. Natomiast patrzę na to z przerażeniem, patrzymy na to z przerażeniem i nie ukrywam, że no to nie jest nasza grupa docelowa i nigdy nie będzie taka, to nie będzie ta nasza grupa docelowa, więc, więc no myślę, że praktyka musi być zawsze praktyką i, i na to będziemy stawiać w Medicalu.
Mhm. Więc zgaduję i bardzo się cieszę, że stawiacie na praktykę, bo z mojego punktu widzenia, gdybym ja się chciała przeszkolić, to też potrzebowałabym tej praktyki.
No nie da się, Beata, przeszkolić z mezoterapii nie dotykając skóry, nie dotykając, nie, nie prowadząc wywiadu z pacjentem, nie patrząc, jak skóra się zachowuje przy, nie wiem, ściskam cię i patrzę, jak twoja skóra się zachowuje.
Mhm. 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 Skór.
Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak można się przeszkolić po prostu online.
No to już mamy jedną kwestię wyjaśnioną, że szkolenie praktyczne z online raczej jest niemożliwe albo po prostu jest niemożliwe.
Tak.
No i teraz.
No nie do wykonania, no nie do wykonania jest po prostu.
Mhm. No i teraz patrząc na to, czyli takie szkolenie, które mamy praktyczne, gdzie mamy dużo merytoryki, to ja tak powiem wprost, musi kosztować.
Mhm. Jejku, wiecie, no to zależy, co dla kogo jest kosztem, tak?
Mhm.
Bo to, no nie ukrywam, że każdy ma swój pułap finansowy i, no, no i, i tyle.
Mhm.
I każdy szuka sobie, prawda, swoich rozwiązań finansowych we własnym obrębie. Natomiast no nie czarujmy się. Jeżeli ma być to szkolenie dobrze przeprowadzone, to po pierwsze A, musi być miejsce zapewnione do tego szkolenia, czyli to się wiąże po prostu z wynajęciem sali, bądź też jesteś w tej sali i płacisz za nią regularnie. Po drugie, ilość modelek. No, ilość modelek to nie jest modelka jedna, dwie, tylko to musi być co najmniej dziesięć, dwanaście, piętnaście modelek. I, i nasze kursantki mogą to absolutnie potwierdzić, że tak też u nas jest. To jest kolejna rzecz. Kolejną rzeczą są preparaty i tak mogę wymieniać bez końca. Dlatego też no, szkolenie, czy musi być drogie? No, generalnie no, szkolenie, szkolenia, płacimy za, za wiedzę, to jest raz, ale płacimy też właśnie za tą praktykę, za ten kontakt, za, za to, że my dojdziemy z Weroniką do takiej osoby szkolącej się i mówimy, słuchaj, nie wiem, Beata, Ania, Kasia, jak zwał, to zwał, tak?
Mhm.
Słuchaj, tą igłę prowadzisz nie tak, ja Ci muszę pokierować ręką. Za to wszystko, dziewczyny, no, no niestety są to koszty, po prostu są to koszty, więc szkolenie czy musi być drogie? Ym, tak, szkolenie musi być drogie.
Znaczy ja bym nawet użyła,
Nie tyle musi, no po Nie prostu, ko, znaczy kosztuje, ponieważ to są, to, to są koszty, które my ponosimy, y, związane z tym, żeby Was zaprosić i po prostu Was y, w godnych warunkach po prostu przeszkolić, tak?
nie musi, po prostu musi kosztować, powiedzmy. Mhm. Mhm.
I, i tyle.
I zapewnić tą praktykę.
I zapewnić tą praktykę, dokładnie tak, o której no tutaj będę powtarzała jak mantrę, ponieważ na tym nam najbardziej zależy, tak? Wiecie doskonale, że Weronika Gajdka, która prowadzi części teoretyczne i jest po pierwsze, jest kosmetologiem, jest biotechnologiem, jest osobą, która teraz robi doktorat, tak?
Mhm.
Więc dziewczyny, to wszystko, to, to, to wszystko za tym idzie, więc no tak, tak, takie szkolenia rzeczywiście jest to jakiś tam wydatek, ale z tym wydatkiem też sobie możemy poradzić.
Zapewne poprzez dofinansowania.
Zdecydowanie tak, więc są dofinansowania.
Mhm.
W Medicalu te dofinansowania dopiero ruszyły od tego roku, bo też się stali, staraliśmy o to, żeby naszym kursantkom jakoś po prostu pomóc z tymi dofinansowaniami i ruszyły te dofinansowania, do których zachęcam, my w tym pomagamy.
Mhm.
Mamy po prostu podpisaną umowę z firmą, która się tym zajmuje, więc do nas warto się zgłaszać i my będziemy kierować do, do tej firmy. Więc y, warto się starać o takie dofinansowanie. Mam nadzieję, że je będziecie dostawać w tym roku, bo wiecie doskonale, że też środki y, też są ograniczone, teraz dotacje też będą ograniczone, więc mam nadzieję, że takie dotacje będą, z których ja też będę bardzo chętnie korzystała y, z Weroniką, y, ponieważ też się same, tak jak mówiłam, szkolimy, więc no, zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, żeby kontaktować się z nami.
Mhm. I żeby z tych dofinansowań korzystać.
Korzystać śmiało, oczywiście, jeżeli tylko będą, to żeby po prostu z nich korzystać.
Mhm. Tak, bo po to, po to je mamy, żeby je wykorzystać i to zawsze jest po prostu łatwiej.
Oczywiście, że tak. Ułatwia nam to. Oczywiście, że tak, dofinansowanie tych szkoleń, które, no jak wiemy, no nie są, nie są też tanimi rzeczami, no chyba że odbywamy je online.
Mhm. <laughs> Ale zapominamy o szkoleniach online, bo potrzebna jest...
No nie mogę tego zapomnieć, no ale okej.
<laughs> No to przynajmniej dzisiaj zapominamy o szkoleniach online praktycznych, bo oczywiście online można teorię.
Tak, tak. Praktycznych. A teorie, oczywiście i mówię, my też będziemy przygotować dla Was różne niespodzianki, też związane właśnie z to, ze szkoleniem teoretycznym, jak najbardziej, natomiast praktyka niech zostanie zawsze praktyką.
Mhm. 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 No i bardzo się cieszę, że właśnie w tym kierunku idziecie.
Tak.
Ale dokładnie wiem, że u Was jest ten sposób, że nie jest tylko szkolenie i zapominacie, tylko jest szkolenie i później po szkoleniu
Tak. Tak. Jest opieka. Jest opieka.
nad czym ta opieka właśnie polega?
Już Wam, już, już Wam to przedstawiam, ponieważ mamy tak zwaną grupę wsparcia. My się śmiejemy, że to jest zawsze grupa wsparcia, natomiast jest to grupa poszkoleniowa, która jest, która tam dość mocno, prężnie, fajnie sobie działa. Jeżeli mamy problem, czy dany preparat jest właściwy do użycia i nie czujecie się w tym bezpiecznie, my bardzo szybko odpowiadamy, reagujemy, staramy się z Weroniką bardzo reagować. Oczywiście karty zabiegowe, karty pacjenta, zgody, świadome zgody, wszystko możecie uzyskać już na naszym, tej grupie zamkniętej, która, która jest, a z tym wiem, że też macie jakieś tam problemy, bo sama miałam takie problemy, szukając dobrych zgód i dobrych kart.
Mhm.
No i oczywiście wprowadziłyśmy teraz tak zwane obiady czwartkowe. Obiady czwartkowe to będą spotkania z nami, ale też spotkania z ekspertami w tej grupie zamkniętej. I takim jednym z ekspertów będzie również Beata, którą zaprosiłam do, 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 do tego, żeby tworzyła z nami te obiady czwartkowe, więc te osoby, które się u nas przeszkolą, będą miały też tak zwane bonusy, czyli spotkania ostatni czwartek każdego miesiąca właśnie z ekspertami i tam już będzie szał ciał, że tak powiem, czyli zadawanie, dowolne zadawanie pytań właśnie ekspertom, zadawanie nam tych pytań, więc myślę, że tutaj bardzo mocno z dziewczynami jesteśmy związane. No i te nasze kursantki mogą potwierdzić, że rzeczywiście faktycznie tak jest.
No to bardzo się cieszę, bo ta grupa wsparcia właśnie, czyli że nie robimy tylko szkolenia, że nie idziemy tylko na szkolenie, może nie tyle robimy, nie idziemy tylko na szkolenia i później jesteśmy pozostawieni same sobie, tylko mamy po prostu wsparcie.
Tak jest. Tak.
Zawsze możemy się z tym pytaniem czy jakimś tam problemem do Was zwrócić.
Oczywiście, że tak. Zawsze. Nawet prywatnie, słuchajcie, wiem, że Weronika ma trochę utrudnione to, ponieważ Weronika prowadzi swój salon i po prostu prowadzi klientów.
Mhm. Mhm.
Natomiast ze mną jest to kontakt ułatwiony. Jeżeli nie jestem spotka- na spotkaniu biznesowym, to oczywiście, bądź też tak, oddzwaniam, odpisuję.
Odsłaniasz.
Wy czasami wysyłacie zdjęcia, więc szybciutko reagujemy z Weroniką. Ale co Wam jeszcze ciekawostkę powiem, to mało tego, Medical prowadzi jeszcze tak zwaną grupę, której Ty też, Beata, wiesz, prowadzimy tak zwany babski warsztat. To jest też grupa zamknięta, tylko i wyłącznie dla naszych modelek, a muszę Wam powiedzieć, że modelki u nas się powtarzają regularnie. I mamy też grupę zamkniętą i też im tam doradzamy. I czasami jest tak, Anka, jaki krem? Albo Weronika, czy ten laser to jest ok, tak?
Mhm.
Czy w ogóle Wiesz, a buzia mi spuchła po zabiegu, czy to normalne? Więc nie dość, że prowadzimy grupę wsparcia dla kursantów, to jeszcze dla modelek i tutaj bardzo chętnie wykorzystacie z tego naszego, naszej wiedzy.
No to jest do, kolejne wsparcie, tak?
Tak, to jest kolejne wsparcie oczywiście dla naszych modelek.
Kolejne wsparcie. Mhm.
Tak jak mówię, że one, te modelki się nasze powtarzają.
Mhm.
Mało tego, przyprowadzają swoje kolejne ciotki, babcie i to jest też bardzo fajne.
To już teraz, moi drodzy, wiecie, jak weryfikować na rynku szkolenia, na co zwrócić uwagę, bo właśnie ten wywiad miał temu służyć, żeby wiedzieć, po jakie szkolenia sięgać, po które szkolenia warto sięgnąć. No bo ofert jest dużo, program jest programem, te programy są do siebie złudnie podobne i teraz właśnie na co zwrócić uwagę.
Tak. Mnóstwo. Tak jest.
No i tutaj nam się pięknie klaruje, że po pierwsze praktyka, i tutaj jest bardzo duży nacisk na, na...
Tak, koniecznie. Tam bardzo, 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 bardzo duży nacisk na ten i, i, to, i tego będziemy pilnować, tak.
Mhm. I wsparcie. To jest następna, druga rzecz, wsparcie.
Tak.
Bo często jest tak, moi drodzy, zresztą ja sama wiem po swoich szkoleniach, że na szkoleniach wydaje nam się, że wszystko wiemy, tak?
Tak jest.
Chłoniemy tą wiedzę, chłoniemy, a przychodzimy do domu i taki znak zapytania. Jeden, drugi, a czy ja dobrze to zrozumiałam?
Tak.
A czy ja dobrze to pamiętam?
Tak, tak.
I to wsparcie. I wtedy macie tą prostą drogę, że to wsparcie jest. I to wsparcie jest nie tylko w postaci właśnie Weroniki i, i Ani, ale też różnych ekspertów, których zapraszają.
Tak. Beata, sama wiesz doskonale, że do Ciebie, jak, nawet ile razy ja, przecież ja też korzystam z pomocy Beaty, tak, i tutaj tego nie ukrywam, bo Beata jest genialna w tym, w, w, w prowadzeniu tego, jak rentownie prowadzić nasz biznes, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Beata jest genialna pod tym względem i ile razy, więc ile razy ja do Beaty się zgłaszam, słuchaj Beata, no nie wiem, jak wycenić to szkolenie, albo Beata, pomóż tak, jak rozpisać.
<laughs> Dziękuję. Mhm. Mhm.
Więc Ty nie zostawiasz też swoich, że tak powiem, klientów. To jest bardzo ważne, to jest mega ważne.
Tak, żeby po prostu mieć ten kontakt, żeby dalej jeszcze pomóc, żeby poprowadzić, żeby pewne rzeczy wdrożyć.
Tak, dokładnie, dokładnie, tak.
I to samo właśnie jest ważne i w przypadku Waszej oferty szkoleniowej.
Szkoleń, tak, tak.
Ale na końcu mam jeszcze, na koniec mam jeszcze jedno pytanie do Ciebie.
Mhm, no już się boję, uwaga.
Nie, nie będzie tak strasznie źle, bo zapytam o nowości. Co wprowadzicie?
Okej.
Czy nam zdradzisz, czy to jeszcze tajemnica?
Wiecie co, tak, powiem, powiem, powiem króciuteńko, na co będziemy teraz kłaść nacisk w Medicalu. Tak, więc tak, postanowiłyśmy, że pójdziemy trochę na taką szeroką, wypłyniemy troszeczkę szerzej z jednym tematem. I ja jestem w tym temacie laikiem, nie ukrywam, ale nie zawsze muszę być, mieć wiedzę obszerną na każdy temat, ja się przyznaję. I z tej wiedzy też będę bardzo chętnie korzystała, czyli mam tutaj na myśli szkolenia z laserów.
Natomiast na początku chcemy wprowadzić, tak jak to Medical ma w, w swoim względzie, przede wszystkim merytorykę. I tutaj zaprosiłyśmy do projektu osobę, która jest związana z branżą ponad dwadzieścia lat. I właśnie tutaj będą szkolenia. Jedno z tych szkoleń będzie szkoleniem online'owym, nie praktycznym, tylko teoretycznym, ogrom wiedzy.
Mhm.
I w tym momencie będziemy ruszać z tym projektem. Oglądajcie zajawki właśnie na Medicalu, informacje. No a druga sprawa, no nie ukrywam również, że będziemy bardzo mocno stawiać na kosmetologię regeneracyjną, czyli autologiczne wypełniacze, ponieważ uważam, że właśnie ten, ta, ten rynek szkoleń będzie się rozwijał pod kątem regeneracji skóry, żeby nie zapominać o tym, że medycyna estetyczna to nie jest tylko botoks, tak?
Mhm.
To jest po prostu również i masaż, i dobry krem, w rozumieniu, dobry krem w rozumieniu wcale nie jest, nie, nie musi być drogi, masaż, krem, pielęgnacja podstawowa, no i oczywiście ta kosmetologia estetyczna, więc i myślę, że w ogóle kosmetologia będzie się tutaj, bądź też medycyna estetyczna rozwija pod, pod hasłem regeneracja.
No to jest y, dość istotne właśnie ta regeneracja i...
Tak, bardzo, bardzo i to musi być, że to, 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 to bez tego nie, nie, nie da się prowadzić tylko pacjenta, klienta.
Mhm. Mhm. Dziękuję Ci bardzo, Aniu. Teraz, drodzy Państwo, wiecie, gdzie się zgłaszać po dobre szkolenia, gdzie się zgłaszać po wsparcie, gdzie uzyskać właśnie, u kogo uzyskać tą konkretną wiedzę.
Bardzo proszę.
Zresztą z tymi szkoleniami, bo tutaj to są szkolenia bardzo zaawansowane, tu trzeba z wyborem troszeczkę się zastanowić, właśnie zweryfikować. I oprócz tego, że już wiecie, gdzie się, do kogo się zgłosić po takie dobre szkolenie, to też dostaliście, drodzy Państwo, wiedzę, jak takie szkolenia na rynku weryfikować, czy takie szkolenie jest wartościowe. Bo rzeczywiście, no ja analizuję bardzo dobrze ceny, bo, bo od tego jestem. Na rynku mamy różne ceny, tak? I może nam się wydawać, ok, ten sam program, y, praktycznie będą omawiane y, te same kwestie, ale co z tego, nie będziemy mieć tej praktyki, albo ta praktyka jest okrojona. Teraz, drodzy Państwo, macie tą wiedzę, na co konkretnie zwrócić uwagę, jak takie szkolenie zweryfikować. Wy też jesteście bardzo, znaczy Wy, to tak mówię, Weronika i, i Ania, bardzo dobrym rozwiązaniem też dla osób, które na przykład już takie szkolenia odbyły, ale z okrojoną praktyką.
No tak, oczywiście. Tak. Tak, to prawda. My same, ja, ja się przyznam dziewczyny tutaj, my same z Weroniką y, byłyśmy na sześciu szkoleniach ze stymulatorów tkankowych.
Mhm.
Na sześciu.
Wow! A dlaczegoż tak dużo?
Na sześciu, ponieważ właśnie miałyśmy bardzo mało praktyki. I, i nie ukrywam, że cały czas y, poszerzałyśmy y, o tą praktykę, szukałyśmy tych, tej praktyki i nie ukrywam również, że Stymulatory tkankowe jest to szeroki zakres, no ale ta praktyka. No i dlatego mówię, sześć szkoleń odbyłyśmy same z, ze stymulatorów.
Czyli właśnie, czyli dobre rozwiązanie dla kogoś, kto już ma takie szkolenie, ale nie czuje się pewnie, tak?
Tak.
Czyli może tutaj sięgnąć po Waszą ofertę, bo tutaj właśnie ta praktyka jest zapewniona.
Tak, tak.
Drodzy Państwo, bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Tobie, Aniu, za przyjęcie zaproszenia.
Ja również bardzo dziękuję, bardzo dziękuję i cieszę się, że, że, że kolejny projekt przed nami. Inny projekt będzie też prowadzony również we współpracy z Beauty Management Beata Adamczyk i no, obserwujcie nasze kanały.
No właśnie, obserwujcie nasze kanały, lajkujcie, piszcie komentarze. Będziemy po prostu, będziemy za to wdzięczne.
Już się boję. Dobra. Tak jest. Pozdrawiamy Was serdecznie.
<laughs> Dziękuję bardzo, pozdrawiamy.
Pa, pa.